Witajcie i słuchajcie. Dzisiaj powiem parę słów na temat tego czujnika. To jest czujnik do tego urządzenia, czyli do ENSolarXa. Powiem, już tam coś mówiłem na temat tego czujnika, ale dzisiaj powiem, jak to podłączyć, do czego to się nadaje, do czego to się nie nadaje, jak to się konfiguruje i ogólnie parę słów na temat tego urządzenia. Także zapraszam. No więc jak już wspomniałem, to urządzenie to jest czujnik nasłonecznienia. Jak widzicie, on tutaj ma taki panel malutki i on sobie mierzy poziom nasłonecznienia na zewnątrz. Do czego to jest? No to urządzenie podłączamy sobie albo do ENSolarXa, albo też możemy do innych urządzeń sobie jakoś tam podłączyć, czy do asystanta jakiegoś, Home Assistanta, czy do jakiegoś innego systemu integracyjnego. I możecie sobie dzięki temu urządzeniu ustawiać i sterować przeróżnymi jakimiś procesami, biorąc pod uwagę ilość słońca na zewnątrz. No, tutaj mam takie urządzenie. To jest urządzenie ENSolarX. Także dla tych, którzy, ja tutaj mam je rozkręcone specjalnie, bo zaraz będziemy pokazywać, co jest w środku, jak to podłączyć. Dla tych, którzy nie wiedzą, to to jest urządzenie, które generalnie podłącza się do falownika naszego fotowoltaicznego, do naszego magazynu energii, czyli do BMS-a. On sobie ściąga te wszystkie dane, sumuje i widzimy sobie to wszystko na aplikacji. Już Wam pokażę. Na aplikacji sobie to widzimy, która wygląda tak. Logujemy się i wszystko widać i mamy jakieś tu wykresy. Mamy informacje z falownika, mamy informacje z BMS-a, czyli informacje o cenach, celach, poziom naładowania baterii i tak dalej, i tak dalej. I jak widzicie, tutaj mamy oto pole SS, to jest wartość, która przychodzi, no tu jest akurat do tego modułu niepodłączony, jest wartość 0. Tu jest wartość odczytana z tego czujnika nasłonecznienia. I ta wartość jest, ja ją tam nazywam ENSolarXami, tam od 0 do 2300 ENSolarXów. Jeżeli mamy, to możemy sobie sterować jakimiś procesami na wyjściu, bo to urządzenie ma swoje wyjścia, pod które możemy podłączyć sobie jakieś przekaźniki, SSR-ki i na podstawie tych danych z tego czujnika powyżej lub poniżej jakiegoś poziomu możemy sobie coś włączyć lub wyłączyć, grzałkę czy jakieś inne urządzenie. Najważniejsze to jest to, że to nie jest tylko do falowników hybrydowych, tylko to urządzenie może działać samo bez żadnego nawet falownika. Czyli możemy sobie sterować naszą instalacją on-gridową nawet.
nie podłączając tego do falownika. Także nawet jeżeli to nie będzie chciało współpracować z waszym falownikiem, to nie ma tragedii, bo ten czujnik działa razem z tym i nie potrzebuje danych z falownika, żeby coś włączać i wyłączać. Dane, które potrzebne do włączenia lub wyłączenia, przychodzą stąd i to wystarczy, żeby włączyć lub wyłączyć grzałeczkę. Także to jest raz. No i teraz tak, powiedzmy sobie, jak to działa. To urządzenie działa na takiej zasadzie, że ono mierzy wartość nasłonecznienia, przetwarza sobie tutaj sygnał analogowy na cyfrowy i wysyła sobie tutaj tą informację. Tutaj widzicie, są takie cztery piny, nie wiem, czy to dobrze widać. Tu w środku jest, widzicie, woreczek z gniazdkiem, żeby sobie zaprawić swój przewód i wpiąć tam w tą wtyczkę od spodu, bo ta wtyczka jest od spodu tego panela. Podłącza się cztery przewody. Mamy plus 5 V, minus, czyli masę, sygnał A i B, bo to jest protokół RS485. I taki kabelek tutaj sobie wypuszczamy tym dławikiem i on nam sobie leci. Ten przewód powinien mieć tak w granicach maksymalnie do 50 metrów długości. No i zobaczcie, że generalnie on na wyjściu wypuszcza nam tutaj taką ramkę, którą możecie sobie odczytać nawet ramkę danych, którą możecie odczytać z jakimś innym systemem, czy to Home Assistantem, czy jakimś innym urządzeniem, które tylko odbiera, bo to urządzenie wysyła co sekundę taką ramkę danych i wystarczy odebrać tą ramkę i na tej podstawie znamy wartość nasłonecznienia na zewnątrz i możemy tych danych użyć w jakimś innym urządzeniu. Dlaczego w postaci cyfrowej to leci? Ano dlatego, że jeżeli byśmy mieli 50-metrowy przewód, to spadek napięcia na takim i zakłócenia na takim przewodzie byłyby, no, to urządzenie nie miałoby prawa działać prawidłowo. Dlatego stąd też się bierze komunikacja cyfrowa i niestety, no trzeba, znaczy niestety trzeba to odczytywać w formie cyfrowej. Teraz tak, jak to podłączyć z drugiej strony, bo jak mówiłem, tutaj podłączamy cztery przewody, a cztery przewody podłączacie sobie, zobaczcie, tutaj ściągnę tą pierwszą płytkę górną. W sumie nawet na razie nie będę jej ściągał. Pokażę Wam na górze tutaj. Czyli tak, zobaczcie, tutaj mamy rozpisane wyjścia na górze. Literka GND to są dwie masy tutaj. Czyli tutaj pod którąś z tych mas się podłączamy. Jak widzicie, ten pierwszy przewód tutaj, on tu jest podłączony. Pierwszy przewód tu, to jest masa. Później w drugiej wtyczce pierwsze dwa przewody to jest sygnał A i B. A podłączamy do A z czujnika nasłonecznienia, B do B.
A do A, z B do B. Czyli te trzy przewody mamy, zostaje jeszcze sygnał plus 5 V. Ten sygnał plus 5 V możemy wziąć sobie albo z jakiegoś zewnętrznego zasilacza 5 V. To urządzenie pobiera w granicach 38 mA, także pobór jest znikomy przez to urządzenie. Lub też możecie to zasilanie wziąć z tego urządzenia, no tylko że niestety trzeba się tam gdzieś podlutować gdzieś wewnątrz płytki. Ja zaraz pokażę mniej więcej gdzie. Kolejne wersje będą miały tutaj jedno z tych wyjść, ono tutaj czwarte wyjście będzie miało 5 V, ale póki co na razie to wejście czwarte jest nieużywane, więc jeżeli macie już w domu macie ENSolarXa, no to musicie się tam gdzieś wpiąć wewnątrz tego urządzenia. Pokażę teraz, w które miejsce, gdzie tu mamy 5 plus 5 V. Tylko tą płytkę ja tu zdemontuję. No i teraz zobaczcie. Tu jest taki punkt, tu jest zwykły stabilizator i pierwsza nóżka tutaj od góry, są trzy nóżki, raz, dwa, trzy, widzicie, raz, dwa, trzy. Pierwsza nóżka od góry to jest plus 5 V i tutaj możecie się śmiało wpiąć. Zasilanie z tego punktu jest w zupełności wystarczające, żeby o, tutaj mi się coś ten, żeby obsłużyć zasilanie tego modułu. Teraz tak, wepnę sobie to z powrotem, bo jest jeszcze jedna ważna rzecz. Słuchajcie, specjalnie celowo mam tutaj takie urządzenie z takim przewodem wlutowanym, bo tu widzicie, tu jest moduł RS485 i żeby Wam poprawnie działało to urządzenie, to z Ensolarem, który już wcześniej mieliście, to maksymalnie widzicie, tutaj jest opisana wersja płytki. Jeżeli macie wersję płytki 5.52 lub niższą, to musicie zrobić sobie tutaj taką zworkę. Z tego, widzicie, z tego raz, dwa, trzeciego pinu, oznaczony jako V, czyli VCC, tu jest 3,3 V. Trzeba się podłączyć pod ósmą nóżkę, nie wiem, czy to dobrze widać tutaj. Czyli ósma nóżka tego układu, światło dobrze, ósma nóżka tego układu, ja może zrobię jeszcze zoom, o tak, do trzeciej nóżki tego układu, znaczy nie układu, tylko wyjścia oznaczonego jako V. Taki mostek sobie musicie zrobić, dlatego że te płytki poniżej wersji 5.52 lub też, znaczy już kolejne już będą miały to, już taki mostek zrobiony, ale jeżeli takiego mostka tu nie macie, to musicie go zrobić. Chyba że macie płytkę nowszą, czyli już 5.53, to już tego mostka robić nie trzeba. Dlatego to jest dosyć ważne, bez tego nie będzie to urządzenie działać albo będzie działać nieprawidłowo. Także to jest ważna sprawa, ten mostek. No i tak jak mówiłem, sygnały nie podłączamy, nie mylcie tutaj, bo tutaj są dwa wyjścia Modbus w tym urządzeniu ENSolarX. Widzicie, drugie wyjście Modbus jest tutaj z tej strony. Są sygnały A i B, widzicie w tym gniazdku. Raz, dwa, trzy, cztery. Środkowe dwa sygnały są tutaj do RS485 drugiego, ale to jest do falowników Growatt i tak dalej. Także nie mylcie tego AB z tym AB. Podłączamy czujnik nasłonecznienia do tych górnych gniazd tutaj. Dwa. No, także myślę, że to ułatwi sprawę, jeśli chodzi o podłączenie tego urządzenia. No i generalnie jak już potestujecie sobie, to dajcie znać, jak już tam macie to urządzenie, czy udało Wam się to, jak to działa Wam, jakie widzicie tutaj może pomysły na rozwój tego urządzenia. Może jakieś sugestie macie co do rozwoju tego urządzenia, może jakieś problemy widzicie, także dajcie znać w komentarzu, bo to może być ciekawe. No, czasami takie konstruktywne gdzieś jakieś podpowiedzi z Waszej strony to pomagają właśnie rozwijać całe to urządzenie. Także jeszcze raz podsumuję, to urządzenie nie musi działać, czyli ENSolarX z tym, nie musi działać z Waszym falownikiem on-gridowym, tylko byle jaki falownik macie, jakąkolwiek instalację macie fotowoltaiczną, to teraz wszyscy staną przed problemem ujemnych cen energii od lipca, podwyższającego się za dużego napięcia w sieci, ponad 253 V, co Wam wyłączy instalację Waszą fotowoltaiczną. Więc to urządzenie jest odpowiedzią na praktycznie wszelkie te bolączki. Także jak Was interesuje coś więcej na temat tego urządzenia, to tam na kanale macie sporo filmów na jego temat. Także zapraszam do lektury. No i co? No w takim układzie to ja już będę się powoli zbierał do końca. Dzisiaj materiał nie był za długi, nie będę Was tutaj przeciągał, także zapraszam na kolejne materiały. Jak się podobało, to dajcie łapę w górę. A i taki mały może jeszcze, taka mała zapowiedź. Nie wiem, czy tam już wcześniej mówiłem chyba, że kolejną aktualizacją tego urządzenia to będziemy to dodawać pod Deję. Jak to będzie działać i tak dalej, jak to się podłącza, jak się konfiguruje pod Deję, więc to będzie następna aktualizacja, jak Was to interesuje. No to suba na dole, łapa na dole i... Znaczy łapa do góry, ale łapa na dole. Dobra. I ten. I do zobaczenia, czy tam usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam wszystkich i trzymajcie się, cześć.